Cześć, nazywam się Sebastian Karczewski, jestem z Męskiego Zacięcia. Chciałem Was dzisiaj zaprosić do wspólnego unboxingu maszynki marki Fox Baby. Zapraszam. Przyjrzyjmy się bliżej mini trymerowi Fox Baby. Fox Baby to trymer, na który czekałem bardzo długo w wersji miniaturowej, dedykowany do strzyżenia małych dzieci. Zobaczymy, jak on prezentuje się po wyciągnięciu z pudełka. Samo pudełko jest małe, więc pewnie trymer będzie malutki. Zobaczcie, bardzo mały, przepiękny pudrowy niebieski kolor. Maszynka rzeczywiście leży super w dłoni, chowa się tak jak producent zapewniał. Sprawny przycisk, znajdujący się w odpowiednim miejscu, szerokie ostrze. Zobaczymy, czy jest łagodny dla skóry. Tak, faktycznie jest łagodny. Nie drapie, nie pozostawia śladów. Maszynka w, kom- w kompaktowy sposób została przygotowana faktycznie. Nie będzie e, sprawiała kłopotu przy pracy. Co mamy jeszcze w zestawie? Słuchajcie, mamy nasadki dystansowe, grzebieniowe, które pozwolą nam cieniować włosy. Jakie mamy długości? Jedna druga, czyli półtora milimetra, jedynka, czyli trzy i półtora, czyli cztery i pół. Wystarczająca ilość długości, aby spokojnie można było wycieniować włosy w podstawie. Mamy oczywiście też mini oliwkę i pędzelek do przeczyszczenia maszynki. O, kabelek. Kabelek służący do ładowania. Z jednej strony mamy wejście U S B, z drugiej U S B typu C, natomiast zwróćcie uwagę na to, że już standardem stało się też to, że brakuje tego typowego adaptera, który warto mieć. Zresztą przypuszczam, że każdy z Was w domu taki adapter na wejście U S B posiada, więc warto sobie go przygotować. Bardzo sprawnie, mocno osadzony. Maszynka świetnie się prezentuje. Ok. Powiem Wam tylko jeszcze o jednej rzeczy, że występuje także w drugim kolorze. Zobaczcie. Więc mamy wariant pudrowego niebieskiego i perłowego w połysku białego. Dziękuję za wspólny unboxing, że poświęciliście chwilę czasu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.